Wczoraj mieliśmy pokazówkę, największy Marsz Niepodległości, szesnaście lat Marszu Niepodległości. Niektórzy pytają, skąd on, dokąd chodzi. Nie wiem, czy mowa pana Grzegorza Brauna z wczoraj tam, że życzy, żeby marsz dokądś doszedł, nie tylko z jednego brzegu Wisły na drugi, czy i gdzie ma dojść. I wskazane są Chrystus Król, sto lat quas primas, jest wskazany dokument pana Dmowskiego, książeczka pana Dmowskiego, sto lat też od, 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 od yy, Kościół Wiara i co tam jeszcze jest, Ojczyzna chyba. Jest wskazana Matka Boża w Gietrzwałdzie, ale to u pana Brauna, u pana Nawrockiego, u pana Bosaka, co jest? Flaga i wykrzykiwana niepodległość. Z tego ona będzie jako zdobyta, odzyskana, jeśli jest do odzyskania, czy będzie, czy, czy, czy jeśli utracona, da się odzyskać, jak jest, to czy da się utrzymać? Absolutnie nie. Jedziemy do Chocianowa, gdzieś tam plakat wisi jeszcze pana Mentzena, to z Bosakiem ten sam klub. Polska silna i bogata. To są kolejne żerowania obietnicami wobec ludzi, różniące się pewnego rodzaju takim kolorytem ideologicznym, a dokładnie to samo co komuniści, niebo na ziemi. A tak nie będzie. Chcemy się przysłużyć Polsce, trzeba nam żyć, nie musimy być kamedułami, ale trzeba nam żyć na sposób prawdziwy, uczciwy, przed Bogiem, przed drugim człowiekiem. Nie wolno nam prowadzić politycznych gier. Pan Braun, mówię, nie wiem, czy w swojej mowie z wczoraj, czy innej, mówi o rozliczeniu ludobójstwa, niezależnie od tego, kto by był jego autorem. Nie mówi o Izraelu, ale mówi o rozliczeniu ludobójstwa. Więc to, co mówiłem, niezależnie kto by był jego autorem, więc to, co mówiłem wczoraj, nie jest, nie jest bez kozery, nie jest jakąś mową poza rzeczywistością. Okrzykami niepodległości Polski ani nie obronimy, ani nie przywrócimy. Jest nam po katolicku żyć i wzory tego życia chrześcijańskiego znajdziemy od początku w Polsce.